Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy coś głupiego. To znaczy, ja zrobię coś głupiego. Coś wam pokażę. Zapraszam was przed mój komputer w tym momencie. Przeglądam sobie ogłoszenia. Zobaczcie, co znalazłem. A teraz pokażę wam ogłoszenie moje sprzed niemal 3 lat. Zobaczcie na numer rejestracyjny. LJ 79281. To jest, słuchajcie, gruz, którego wyrywaliśmy ze szponów śmierci. I no, przez te 3 lata, jak widzimy, zmienił się nieco. Jest trochę podrapany bardziej. I bardzo mocno drzwi są zardzewiałe. A w środku jest po prostu syf. I kratka jest połamana. Zobaczmy sobie, no tylko 5 zdjęć niestety. Zobaczmy sobie w opis. No ja tutaj niestety nie zrozumiecie pewnie, przynajmniej nie wszyscy zrozumieją, o co tu chodzi. Jeździ i odpala ok. Pan nie miał żadnych problemów. Tani w utrzymaniu, rdza w normalnych miejscach, cieknie wspomaganie i ABS sensor z przodu po lewej, pęknięta przednia szyba. Samochód ma być na przeglądzie do 14 września. No to mamy tylko 2 tygodnie do 14 września. Co? Robimy to? Pan chce za niego 15k. A przypominam, że sprzedaliśmy go za... Znaczy chciałem 30 parę, a sprzedał się chyba za 30, także jest wystawiony za pół ceny. I przerejestrowanie 1800, to oczywiście mówimy o norweskich koronach. Jest niedaleko mnie, Maura, także będę miał po niego jakieś 30 km. Piszemy do pana i co? Kupujemy to, nie? Zobaczymy, czy moje naprawy sprzed niemal 3 lat, to auto miało wtedy prawie rok przeglądu, pan zrobił nowy przegląd, minęły 2 lata, za 2 tygodnie ma kolejny przegląd. Nagrywam to, przynajmniej ten kawałek nagrywam 1 września. Zobaczymy, jak się wóz spisywał panu przez 3 lata. Jeżeli zgodzi się na wystąpienie przed kamerą, to może zabiorę ze sobą kamerę albo chociaż do telefonu coś tam nagram. Jeżeli nie, no to nie. Jeżeli nie będę miał czasu, no to też tam wam jakoś potem to streszczę. Także ja nie marnuję czasu i dzwonię. Robimy to. A wy sobie w tym czasie obejrzyjcie przebitki, jak to auto wyglądało przed i po. Postaram się wam coś zmontować takiego.
No i dobra, mamy to, słuchajcie, kupiłem gruza. Właściciel nie chciał się zgodzić na nagrania. I niestety nie nagram wam teraz za wiele. Później wam wszystko wyjaśnię i wytłumaczę już później, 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 bo już tu się wziąłem ostro za pewne zmiany. Plan jest taki generalnie, żeby zrobić z tego coś i włożyć do tego wszystko, co znajdę gdzieś tu w garażu, co pasuje, co się nadaje, co nie będzie wyglądało jakoś paskudnie. Zacząłem od wymiany drzwi jednych, drugich, trzecich i tylnej klapy. Wymienione już są lampy, też jakieś stare, ale po prostu znalazłem, miałem gdzieś na półce. I jeszcze parę innych rzeczy. No i musimy jeszcze zrobić tak, żeby to przeszło przegląd. Przegląd za niecałe 2 tygodnie, a czasu mało. Dobra, widzimy się za chwileczkę, a dla mnie to będzie pewnie z 2 tygodnie.
4 to 6 weeks later.
No i dobra, słuchajcie, nie było czasu za bardzo, żeby nagrywać, co się dokładnie z tym autem dzieje, to znaczy ja nie miałem czasu. Co bardzo fajna informacja dla mnie, to poprzedni właściciel był bardzo, bardzo zadowolony z samochodu. Jeździł nim niemal 3 lata, problemów wóz nie stwarzał żadnych. Dopiero pod koniec wyskoczył mu jakiś błąd ABS, ESP. Jeszcze sobie wyskoczymy z auta i obejrzymy, jak to wygląda z zewnątrz i co ja tu zrobiłem, bo zrobiłem tu dużo zupełnie niepotrzebnych rzeczy. Ale dzięki temu ktoś następny będzie mógł się tym autem pocieszyć przez, myślę, następne kilka ładnych lat. Takie mam odczucie, jeśli chodzi o ten wóz. Jeśli chodzi o naprawy, które były zrobione 3 lata temu, no to wszystko nadal działa, także nie ma dramatu. Co się wydarzyło po drodze, to tak jak mówię, błąd ABS ESP wyskoczył, czyli na dzień dobry wjechał ring ABS-u. Jeden, bo robiliśmy, tak jak poprzednio zresztą, w miarę budżetowo, przynajmniej tak się starałem. Skrzynia nadal działa fajnie i nawet to auto, kurczę, jedzie całkiem przyjemnie. Ring ABS-u i okazało się jeszcze łożysko z przodu z Lewej strony bodaj, a nawet nie tyle łożysko, co wystarczyłoby pewnie samą tarczę kotwiczną wymienić i też ten pierścień ABS-u. Aczkolwiek no nie miałem samych ringów, miałem całe łożysko, to już wymieniłem cały komplet. O co chodzi? Dlaczego tarcza kotwiczna? Piasta, w której łożysko jest zamontowane, ocierała o tarczę kotwiczną w taki sposób, że ją lekko przecięła. Aż to idzie ten szatan. Przez co po prostu tarcza kotwiczna się utleniła, podniosła, zaczęła dotykać o piastę, piasta się obracała, zaczęła lekko nacinać tarczę kotwiczną, tarcza kotwiczna się odkształciła, uszkodziła pierścień ABS-u. Taka prozaiczna rzecz jak po prostu starość, wiek i warunki atmosferyczne. Auto w tym momencie ma 302 tysiące przebiegu. Pojeździłem nim trochę, zrobiłem nim 1000 km prawie, bo bardzo fajnie się tym jeździ, to jest jedna rzecz, a dwa, bardzo malutko pali. Jeśli chodzi o wóz, dlaczego ja to tak spontanicznie, szybko nagrywam? Bo słuchajcie, ten wóz już jest sprzedany. Jeszcze go nie zdążyłem dobrze zrobić, a już jest sprzedany. Pojeździłem sobie nim chwilę, zanim jeszcze wszystko było gotowe. Spalanie bardzo fajne, kultura pracy, no jak to czterocylindrówka, trochę klekocze, ale generalnie pracuje fajnie, w miarę po cichu. Zawieszeniowo nadal jest ok, wtedy powymienialiśmy jakieś tam wahacze, nie wahacze i nadal to wszystko trzyma się kupy. 3 lata i nie pamiętam, ile on wtedy miał przebiegu, ale no parę ładnych kilometrów sobie pan zrobił. Z 60 tysięcy zrobił, 70, no i 3 lata. Także to się nadal trzyma kupy. Jedyna rzecz, która się poddała, to słuchajcie, no taka też błahostka trochę i nie wiadomo dlaczego. Na końcówce drążka poddała się guma. Ale poddała się stosunkowo niedawno, bo nie było wewnątrz ani syfu, ani błota, ani żadnych takich rzeczy. Był świeżutki smar. Także po prostu wziąłem jakąś wyrąbaną starą końcówkę drążka i ukradłem z niej gumkę, założyłem tutaj. Końcówka drążka sztywniutka, żadnych luzów, wszystko fajnie. Teraz jedziemy na zimówkach, dlatego pewnie będzie troszkę głośno. No te norweskie zimówki, one są troszeczkę inne niż europejskie. Co do rzeczy, które trzeba było zrobić. Trzeba było tu solidnie posprzątać w tym aucie, bo właściciel poprzedni miał to w dupie, po prostu. Kupił taniego gruza i traktował go jak taniego gruza. Nie sprzątał, nie mył. Nie mam mu tego za złe, był to jego wóz. Aczkolwiek no trochę się spóźnił, bo chciał auto odkupić teraz już po serwisie, po tych wszystkich rzeczach, które zrobiłem. Chciał je odkupić, no ale niestety był drugi w kolejce, bo odezwał się kto inny i kto inny to auto zabiera. Dosłownie dziś za 3 godziny.
Także mam jeszcze 3 godziny, żeby coś tu Wam poopowiadać na temat tego wozu i co tu było zrobione. Ja mam taki plan ambitny, że sobie wjedziemy po prostu w taką boczną dróżkę i sobie coś na tej bocznej dróżce tutaj poopowiadamy. No i dobra, udało nam się zatrzymać na chwilę. Miejmy nadzieję, że nie będzie zbyt głośno. Trochę wieje, trochę jeździ samochodów. Dzisiaj ruch jest podejrzanie duży. Wóz, jaki jest, każdy widzi. Nie wiem, czy na przebitkach będzie to dobrze widać, ale było tutaj kilka rzeczy, które się mocno zmieniły. Otóż zmieniły się na pewno szyby. Ta jest przyciemniona, te są oryginalne. Zmieniły się również drzwi, zmieniły się również lampy z przodu. Lampy są skrętne biksenony z oryginalnym poliftowym LEDem. Tym razem no, koła tamte przepadły. Nie wiem, czy mnie widać. Tamte koła, z którymi to auto sprzedałem, przepadły, połamały się. Nie wiem, co właściciel z nimi zrobił, nie dopytywałem, zostały tylko te koła. Te koła zostały po prostu doczyszczone, domyte. Jest porysowany, drzwi są takie, jakie są, ale nie mają za dużo rdzy. Troszeczkę mają, ale nie za dużo. Tamte były troszeczkę zajechane. Zmieniła się również tylna klapa z całą szybą, ze wszystkim i z działającym tym razem silniczkiem wycieraczek. Nie pamiętam, czy wtedy 3 lata temu zwracaliśmy na to uwagę i czy on działał. W każdym razie teraz stał dęba, próbowałem go rozłożyć, połamał się, nie miałem na to czasu, zmieniłem po prostu cały na jakąś używkę. Ta klapa też nie jest idealna, tu troszeczkę rdza wychodzi, ale no taką miałem, innej nie. Taką założyłem, wjechały lampy Avantgarde z LEDami, lekko przyciemnione. Te lampy to chyba pamiętacie z mojego srebrnego gruza, zresztą dużo części z tego srebrnego gruza pochodzi. Zostały naprawione lampki podświetlania tablicy rejestracyjnej. Klapa działa zazwyczaj. No tutaj jest troszeczkę uszczelka uszkodzona. Było odkurzone, ale już jest znowu nabałaganione, bo coś tam przewoziłem. Nieważne, tak się sprzedał, tak pójdzie. Teraz będę do Was mówił pod słońce prawdopodobnie. Nic nie widzę, nawet nie wiem, czy mnie widać. Najbardziej widoczna zmiana właśnie nastąpiła z tej strony i z tyłu. Tutaj te drzwi niestety, pewnie zobaczycie na przebitkach, były całkowicie skorodowane. Tutaj była taka wielka plama i ciągnęła się przez całe drzwi. Całe drzwi są wymienione, łącznie z szybą. Boczki zostały standardowe, środek został troszeczkę odszczurzony, ale nie za bardzo. Wystarczyło tam tak naprawdę tylko odkurzyć. Tego już nie myłem. To jest nadal brudne, tak było. Jeszcze zajrzymy sobie pod maskę.
Pod maską zmieniło się tylko tyle, że poprzedni właściciel zgubił gdzieś osłonę silnika. Tutaj tak naprawdę się nic nie wydarzyło poza podstawowym serwisem, zmiana oleju, filtra oleju i filtra kabinowego, bo trochę śmierdziało niechcący. Poprzedni właściciel wymienił sobie tutaj pasek, jakieś rolki, jakiś napinacz, takie rzeczy. Ja teraz wymieniłem wtryskiwacz numer 1, podkładkę śrubę, reszty nie dotykałem i świecę żarową numer 1, reszty nie dotykałem. Cała reszta działała. Paradoksalnie tu jest nadal pompa SBC oryginalna z numerem 004. Nie dotykałem jej, została tylko deaktywowana, aktywowana w trakcie pracy przy ringach ABS-u. A i jeszcze ten zacisk został wymieniony z lewej strony, ostał dęba i elastyczny przewód hamulcowy z tyłu, bo był sparciały i skręcony i był zniszczony, bardzo brzydki był. Tutaj silnik jakoś tam wygląda, jest troszeczkę odszczurzony jak zwykle. Nie dbają o te silniki, nie myją tego. No i w sumie mają rację, stare gruzy. Tutaj trochę te podłużnice starałem się umyć, ale no nie będę tutaj kombinował zbyt wysokim ciśnieniem, żeby nie uszkodzić wiązek. Maska cała została umyta tutaj dookoła, bo ona była czarna wręcz. Tutaj czymś było popryskane. To tak było, to tak jest, nie chcę to zejść, nie będę tego na siłę szarpał. Lampy, jak widzicie, skrętny biksenon z postojóweczką, z polifta. Wszystko działa, wszystko śmiga. Także słuchajcie, ja nie będę przeciągał. Wóz jaki jest, każdy widzi. Nie będę już nawet teraz mówił, za ile mam zamiar go sprzedać, czy za ile się sprzedał, no bo już jest tak naprawdę sprzedany. Już sobie rękę podaliśmy, dzisiaj ma klient przyjechać, zrobić przelew. Spiszemy dokumenty, przerejestrujemy wóz i sobie go zabierze. Jeśli chodzi o drzwi, wymiana obyła się bez żadnych regulacji, jakoś tam siadły. Nie kombinowałem za dużo, w miarę to prosto siedzi. Te drzwi nie zostały wymienione, to są drzwi, które pochodzą z tego wozu. Zostały wymienione tylko i wyłącznie szyby, ta mała w drzwiach i ta podnoszona. Dodatkowo wewnątrz, a właśnie, bo zmieniło się co nieco wewnątrz. Tutaj było standardowe Audio 20. Zamontowałem starego Androida, którego zdemontowałem niegdyś z mojego srebrnego 211, którego miałem dawno, dawno temu. Już go nie ma. I zamontowałem, słuchajcie, głośniki Harmana, które są podłączone bezpośrednio do radia, bez żadnego wzmacniacza. Nie ma tutaj żadnego subwoofera, same głośniki, nawet kolorystycznie te drzwi się bardzo chyba nie odróżniają. Nie wiem, jak to będzie widać na nagraniu, gołym okiem nie ma źle. One wszystkie są chyba w pierwszym lakierze, także jeszcze obejrzyjmy sobie tylną klapę z bliska, bo wam tylko pokazałem. No tutaj standardowo to się troszeczkę pogłębiło od ostatniego razu. Ten zderzak złamany nadal się trzyma.
Tutaj to wszystko jest tak zalepione jak było, tu troszkę wyłazi. Poprzedni właściciel mocno używał haka. Ten zderzak jest cały podrapany, poobijany, gdzieś tam pęknięty. Ciągał po prostu przyczepę kempingową. Tutaj jeszcze z tylną klapą jest taka wada, że tutaj się zrobiło źle i brzydko. O tu. To będzie trzeba tutaj blaszkę. To po prostu wszystko wyciąć i nakleić nową blaszkę i tyle, i będzie dobrze. No i tak ten wóz wygląda. Z tej strony nawet nie ma dużo rudej. Drzwi, tak jak mówię, całkiem nieźle wyglądają. Dobra, myślę, że to tyle, co miałem Wam do przekazania. Tak jak mówiłem, no niestety nie miałem czasu, żeby wam wszystko nagrywać. Ale przynajmniej się nie znudziliście, mam nadzieję, za bardzo. Taka ciekawa historia historii właścicieli. Jestem dwa razy, dwa razy bardzo krótko. Teraz nie będę już przeciągał. Maska jest bardzo podrapana. Kurde, nie widziałem tego. Ktoś tu się chyba podpisał nawet. No trudno. Dostanie wosku, zejdzie. Dobra, słuchajcie, nie będę przeciągał. Trzymajcie się ciepło. Cześć.